Cześć, witajcie, z tej strony GenixPL, a to jest pierwszy odcinek. Ściszę może. Dobra. Tak, to jest pierwszy odcinek naszego nowego Let's Playa, Let's Play Afterfall in Sanity. Wrócę za chwileczkę. Dobra, chciałem sobie ściągnąć tylko obraz. Nie wiem, może to usunę. Może nie. Ciekawe jak Fraps nagrał. A to wrócę za chwileczkę. <laughs> Jeszcze raz. Okej, wszystko gra. Słychać mnie na początku tak średnio, ale teraz dobrze. Tak, nowa gra. Łatwy, łatwy, bo tu się boję. Będę tego let's playa przechodził na ślepo, tak jak większość moich let's play. Odcinki będą się na pewno ukazywać w soboty, ale tak jeszcze czasem może coś będzie. Z tego let's playa oczywiście. W piątki bym chciał wstawiać Skoda multiplayer. I jeszcze w weekendzie coś tam może się trafi. Znaczy w weekendzie, w dni powszednie. Tutaj mamy fabułę pokrótce przedstawioną. Juhu! Bum!
Wcale nie czuję się tak źle. Sama nie wiem. Wszyscy to mają. Ten syndrom zamknięcia. Czują się jak w potrzasku, brak im słońca i tak dalej. Zabawne. Ja się tak nie czuję. Chyba jako jedyna. Tyle, że ja nie widziałam świata poza tymi murami. Dzień zero to kiepski moment, żeby się urodzić. Nie chcę wyjść na nieczułą, ale każdy ma swoje problemy. Moje są po prostu inne niż reszty. Właściwie to nie mam na co narzekać. Poza tym, że, no cóż, w kółko muszę słuchać, jak inni narzekają. Tak naprawdę nie potrzebuję tych sesji, ale pułkownik wymaga, żebyśmy regularnie chodzili na badania w schronie.
I dlatego... Doktorku, ty mnie słuchasz w ogóle?
Hmm? Przepraszam, chyba coś mi umknęło. A możemy dokończyć jutro?
No dobra.
Doktorku.
Ostatnio nie sypiam za dobrze, a dziś jesteś moim ósmym pacjentem.
Jasna sprawa. Z jakiegoś powodu przecież musisz być zmęczony.
Ha. Dobra, o kurczę, czas. No to mniej więcej. Dobra. Będę się starał, tutaj w miarę często, jak widziałem, jest zapis.
A to niespodzianka, drzwi nie działają. Zupełnie jak ta cała terapia.
Niech spojrzę.
Także w miarę często będę się starał kończyć odcinki. Znaczy, żeby nie trwały więcej niż 15 minut.
Cholera jasna, może chociaż PDA działa.
Dopóki nie znajdę ten. Znaczy nie dostanę autorstwa YouTube'a. Patrzcie, i to jest jedna z najbardziej podobających mi się rzeczy w grze. Możemy włączyć sobie muzyczkę. To jest nasze PDA. No, ten telewizor też możemy włączyć, ale nie działa. PDA, zaczekajcie, J. Tak, J. Tak, to jest nasz główny spis treści, znaczy treści. Tak jakby menu główne, wszystko tutaj mamy. Zadania, no dobra. Jeszcze jest jakieś 8 minut. Pewnie. Szkoda, że na początku biegać nie możemy.
Doktorze,
Halo?
<laughs> Szalony naukowiec.
Tak, mówi doktor Tokaj, ale
jesteś psychiatrą, zgadza się? Masz chwilkę?
to nie jest najlepszy...
To nie tak, że się nie starałem. Podjęcie decyzji trochę mi zajęło. Ale to było wspaniałe uczucie. Wreszcie coś z tym zrobiłem. Zupełnie jakbym miał urodziny. Jakiś pan milczący. Co pana gnębi?
Zwykle to ja zadaję to pytanie.
Słyszę, że jest pan zmęczony. Niech pan śpi dalej.
<laughs> Szalony naukowiec.
Kto to był do cholery? Brzmiał jak totalny psychol.
Tak, jeżeli przerażają was wulgaryzmy,
Gdzie ona? Jak?
to czasem może lepiej nie słuchajcie gry. Znaczy, tego co oni mówią. Bo można tu napotkać na wiele wulgaryzmów. Tak, hakowanie polega na tym, że trzeba po prostu w odpowiedni sposób naciskać WSAD.
O, tym razem było to WSS. To mi się bardzo podoba. To jest... Patrzcie, roboty sprzątające, ale możemy na niego najść. O, i będzie zakręcał. <laughs>
Dobra, naprawdę muszę już lecieć.
Tak, to jest zajebiste. Dobra.
Cholerna, cholerna.
Dzień dobry, doktorze.
Ejd dla energii.
Dzień dobry, ale ja chcę to szybko skończyć jak na razie.
Ogromna moc człowieka.
Znaczy skończyć.
Proszę o uwagę. Tramwaj numer 1 z głównego atrium do sektora administracyjnego wjeżdża na peron drugi. Atrium na pierwszym podpoziomie. Zakaz wnoszenia
Miłego dnia.
O ile dobrze pamiętam, to gdzieś tu miałem iść chyba.
Nie wiedziałem, że dostęp na trzeci poziom jest ograniczony.
To właśnie dlatego nigdy go nie słucham. Pieprzy głupoty.
Ta cholerna wentylacja w ogóle nie działa.
Czasem tu fajnych rzeczy możemy się dowiedzieć.
Kiedyś opuścimy to miejsce, prawda?
Jednak bardzo przerażają
Przydałby się zastrzyk energii.
te informacje.
Szlag.
Cześć, Albert. Kopnij. Zwykle działa.
Cóż, dziś najwyraźniej nie.
Pozostaje jedynie bar. Idziemy?
Jasne.
Co się dzieje, stary? Nie obraź się, ale wyglądasz do dupy. Ciężka noc, co?
Moja wymarzona praca chyba zaczyna dawać mi w kość.
Tia, wiem, co masz na myśli.
Bardzo ciężka noc.
Sam się czuję jak taki trybik w maszynie. Jak się spojrzy z boku, to to ma sens. Pozwala utrzymać porządek. Tyle, że ludzie wpadają w depresję. Pułkownik chyba źle to sobie zaplanował.
Coroczne spotkanie weteranów 11 listopada, główne atrium na pierwszym podpoziomie.
Ale to ty jesteś psychiatrą, sam wiesz najlepiej.
O, to chyba coś typu.
Z całej ludzkości ocaleliśmy tylko my i akurat padło na bandę malkontentów.
Wiecie, achievementy będą.
To średnio wróży nowej cywilizacji.
No, a ogólnie jak tam?
Widzę, że ambitnie zagaiłeś.
<laughs> Ładną mamy ostatnio pogodę, prawda?
<laughs> Jasne, tylko przez te opady plutonu nic nie wyszło z porannego grilla.
Oj, Skype.
Stary, żygam już tym miejscem.
<laughs> Te kawały niektóre z tej gry już mi się tak zaczęły bardzo
Ja tak samo. Gdyby nie Karolina.
Właśnie.
podobać.
Jak tam sytuacja?
Wiesz, nie unika mnie jak inni, więc nie mogę narzekać.
Nie możesz się tym przejmować. Taką cenę płacisz za swoją robotę. Pułkownik kazał ci spisywać przemyślenia ludzi. Nic dziwnego, że cię unikają. Wiesz, cieszę się, że jesteście razem. Zawsze człowiekowi trochę łatwiej, jak ma kogoś bliskiego, nie?
Ale jak bliskie.
Dzięki za radę. Co do automatu. Przez moment faktycznie mi ulżyło.
Muszę wprowadzić ten element do terapii. Przemocą zwalczaj stres. Wpada w ucho, no nie?
Uwaga! Albert Tokaj ma zostać niezwłocznie zatrzymany za zbrodnie przeciw Republice.
Pojebało ich?
Później wytłumaczę. To jakiś absurd.
Tak jakby ktoś jeszcze nie wiedział, to my jesteśmy Albertem Tokajem.
Być może, doktorze Tokaj, ale to nie panu Dottlerowi będzie się pan tłumaczył. Proszę nie stawiać oporu.
Jakbyśmy mogli nie stawiać oporu.
No i jak, doktorku? Terapia wstrząsowa działa? Smakuje lekarstwo?
Tak średnio się walczy białą bronią.
Ego troszeczkę ucierpiało, co?
Albo pięściami.
I jak tam
Ale dobijanie jest najlepsze.
analiza?
Patrzcie. A, i tutaj nie miałem białej broni.
Uwaga! Aż do odwołania zabrania się opuszczania pokojów i pomieszczeń rekreacyjnych.
Ale z białą bronią naprawdę fajnie się walczy. Bo takie fajne dobijanie jest. Nieśmiertelne.
Kurwa mać!
Yeah. O. Dobra. Patrzcie. Od razu siła. O, i teraz dobicie.
Gdzie Karolina? Po nią też mogą przyjść.
Oj. Ale takie dziwne akurat kop był. Zawsze bierze tą rurkę i tak łeb rozwala nią. Trzeba dojść do tej głupiej Karoliny. Tu oczywiście. Nie, gdzie to było szyfrowanie? Wolimy młotek, no nie. Ale zgubiłem się. O, tu. No i zaraz będziemy kończyć. Dobra, tu jest punkt kontrolny. Także tu kończymy. Komentujcie, subskrybujcie, polecajcie mój kanał, czekajcie na kolejne filmy z serii Afterfall in Sanity. Tak, na razie.